Witamy w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, nauczycielem, którego służba skupia się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace. And now, here's Andrew.
A teraz oddajemy głos Andrew.
Welcome to our Friday's broadcast of Gospel Truth.
Witaj w piątkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today is the end of my second week of teaching on this subject, the war is over.
Dzisiaj kończymy drugi tydzień nauczania na temat Wojna się skończyła.
I tell you, I just love this. What it does to me is just show how much God loved us, that He sent Jesus, and Jesus paid for all of my sin.
Kocham o tym mówić. To mi pokazuje, że Bóg tak bardzo nas ukochał, że posłał Jezusa i Jezus zapłacił za wszystkie nasze grzechy.
It's gone. Today is the end of my second week, and it's also the end of my second teaching in this set.
Już ich nie ma. Dziś kończymy drugi tydzień nauczania oraz drugą część tego nauczania.
If you get the C Ds or the D V Ds, there's five teachings here, and this is the last day that we're offering the single teaching on Is Jesus Enough?
Nauczanie podzielone jest na pięć części i dzisiaj jest ostatni dzień, w którym oferujemy pojedyncze nauczanie pod tytułem Czy Jezus wystarczy?
That's the second teaching in this five-part series.
Jest to drugie nauczanie z pięciu.
And, uh, I've been talking out of Isaiah chapter fifty-two and chapter fifty-three.
Nauczałem z Księgi Izajasza z rozdziałów pięćdziesiąty drugi i pięćdziesiąty trzeci.
Today is gonna be the end of this teaching.
Dzisiaj kończę tę część nauczania.
I'm gonna continue to talk about the war is over and use some other things, but I want to go quickly through some scriptures here in Isaiah chapter fifty-four.
Nadal nauczam na temat Wojna się skończyła i będę używał ich innych przykładów, ale chciałbym przytoczyć kilka fragmentów z Księgi Izajasza, rozdział pięćdziesiąty czwarty.
And of course, obviously, chapter fifty-four follows chapter fifty-three.
Jak wiemy, rozdział pięćdziesiąty czwarty następuje po pięćdziesiątym trzecim.
Chapter fifty-three was where it was talking about how Jesus bore our sorrows, carried our griefs, that He was wounded for our transgressions, and that the chastisement of our peace was upon Him, that God saw the travail of His soul.
W rozdziale pięćdziesiątym trzecim czytamy o tym, że Jezus poniósł nasze cierpienia i smutki, że został zraniony za nasze przewinienia, że nasza kara spoczęła na nim i że Bóg widział mękę jego duszy.
In chapter fifty-four, it begins to give the benefits that come by the, uh, as the result of Jesus paying for our sins.
W Księdze Izajasza, rozdział pięćdziesiąty czwarty, czytamy o korzyściach wynikających z tego, że Jezus zapłacił za nasze grzechy.
And I wish I had time to go through this in more detail, but quickly, let me go through and show you some of these things.
Chciałbym mieć czas, żeby omówić to bardziej szczegółowo, ale pozwól, że szybko omówię kilka rzeczy.
Isaiah chapter fifty-four, verse one, it says, Sing, O barren, thou that didst not bear, break forth into singing, cry aloud, thou that didst not travail with child, for more are the children of the desolate than the children of the married wife, saith the Lord.
Księga Izajasza, pięćdziesiąty czwarty rozdział, werset pierwszy. Raduj się, niepłodna, która nie rodziłaś, wykrzykuj radośnie i wesel się ty, która nie zaznałaś bólów, bo więcej dzieci ma porzucona niż ta, która ma męża, mówi Pan.
Did you know at first glance this looks crazy?
Na pierwszy rzut oka to wygląda jak szaleństwo.
How can a barren woman have more child than the pregnant woman?
Jak kobieta niepłodna może mieć więcej dzieci niż kobieta w ciąży?
This is talking about in a spiritual sense.
Tutaj chodzi o sens duchowy.
It even goes down and says later in this chapter in verse five, For thy maker is thine husband, and the Lord of hosts is his name.
W wersecie piątym czytamy, bo twoim małżonkiem jest twój Stwórca. Jego imię Pan Zastępów, a twoim Odkupicielem Święty Izraelski zwany Bogiem całej ziemi.
And he's thy Redeemer, the Holy One of Israel, the God of the whole earth shall he be called. This is talking about in a spiritual sense.
To ma znaczenie duchowe.
And what it's basically saying, those of us who recognize our barrenness, when we recognize that, God, I cannot please you, I can't earn relationship with you.
Kiedy rozpoznajemy naszą niepłodność, kiedy rozpoznajemy, Boże, nie mogę Cię zadowolić, nie mogę zapracować na relację z Tobą.
And when we quit trying to produce relationship ourselves, and instead we just come and make Him our Lord and receive it, it's like a barren woman that you couldn't produce it on your own, but God is gonna supernaturally bless you with children, and it'll be much more abundant than those who could do it on their own.
I przestajemy pracować na tę relację i przychodzimy do Niego, czyniąc Go naszym Panem, przypominamy niepłodną kobietę, która nie mogła rodzić, ale Bóg w nadnaturalny sposób pobłogosławił ją dziećmi i teraz ma ich więcej niż te, które mogły je mieć.
This is talking about the works of the flesh.
Chodzi o uczynki ciała.
You, you can't be productive.
Nie możesz mieć prawdziwej, owocnej relacji z Bogiem na podstawie własnych wysiłków, ale jeśli się ukorzysz i przyjmiesz zbawienie, o którym mówi poprzedni rozdział, możesz mieć owoce.
You can't really have a relationship with God through just your self-effort. But if you will humble yourself and receive the salvation that is spoken of in the previous chapter, you can be fruitful. And it goes on to say in verse two, it says, enlarge the place of thy tent, and let them stretch forth the curtains of thine habitation.
W kolejnym wersecie czytamy: poszerz zasięg twojego namiotu i zasłony twoich mieszkań nie krępuj się, wydłuż swoje sznury i wbij mocno twoje paliki, bo się rozszerzysz w prawo i w lewo, a twoje potomstwo odziedziczy narody i zaludni spustoszone miasta.
Spare not, lengthen thy cords, and strengthen thy stakes, for thou shalt break forth on the right hand and on the left, and thy seed shall inherit the Gentiles and shall make the desolate cities to be inhabited. Man, there's a lot in these verses, but basically it's just talking about that if you will receive the atonement of Jesus that was talked about in the previous chapter, that you are gonna increase, you are gonna be more fruitful, you're gonna be abundant, you're gonna be successful, not through your self-effort, but through Jesus, through putting faith in Him.
Te wersety mówią bardzo wiele, ale ogólnie chodzi tutaj o to, że jeśli przyjmiesz ofiarę Jezusa, o której mówi poprzedni rozdział, zaczniesz oglądać przyrost. Będziesz bardziej owocny, będziesz miał, miał obfitość, będziesz miał sukces, ale nie przez własne wysiłki, ale przez Jezusa i wiarę w Niego.
And this whole chapter just goes through and lists all of these great things that will happen.
Ten rozdział wymienia wspaniałe rzeczy, które są z tym związane. W wersecie czwartym czytamy: nie bój się, bo już nie doznasz zawstydzenia, nie zrażaj się.
In verse four it says, fear not, for thou shalt not be ashamed, neither shalt thou be confounded. That is one of the benefits of believing on Jesus and receiving salvation by grace through faith instead of through self-effort, through your keeping of the law.
To jest jedna z korzyści, która wynika z wiary w Jezusa i z przyjęcia zbawienia z łaski przez wiarę, a nie przez własne wysiłki, czyli przestrzeganie prawa. Bo już nie doznasz zawstydzenia i nie zrażaj się, bo już nie zostaniesz zhańbiona, gdyż zapomnisz o hańbie swojej młodości i nie będziesz pamiętać opłakanego stanu twojego wdowieństwa.
It says, for thou shalt not be put to shame, for thou shalt forget the shame of thy youth and shall not remember the reproach of thy widowhood anymore. This is talking about all of the stuff you experienced before Jesus became your Lord.
Mowa tu o tym wszystkim, czego doświadczyłeś, zanim Jezus stał się twoim Panem.
Those things will pass away, and it'll be hard for you to believe that this was even you.
Te rzeczy odejdą i trudno ci będzie uwierzyć, że kiedyś taki byłeś.
It'll be like that was another person. It was another life.
Będziesz miał wrażenie, że mowa o kimś innym, to było inne życie.
You'll be so renewed and so refreshed in the Lord that you won't even remember all of that reproach and shame that you went through.
Będziesz tak bardzo odnowiony i odświeżony w Panu, że nie będziesz pamiętał hańby i wstydu, przez które przeszedłeś. W wersecie szóstym czytamy, gdyż Pan uzna cię znów za małżonkę, niegdyś porzuconą i strapioną w duchu, bo czy można wzgardzić małżonką poślubioną w młodości?
I've already read verse five. In verse six it says, for the Lord hath called thee as a woman forsaken and grieved in spirit, and a wife of youth, when thou wast refused, saith the Lord. For a small moment I have forsaken thee, but with great mercies I will gather thee.
Mówi twój Bóg. Na krótką chwilę porzuciłem cię, lecz znów cię zgromadzę w wielkiej miłości.
Now this is going back to the Jewish nation, and the Jewish nation, because they broke the old covenant law, which they couldn't keep, God brought judgment on them, and they went into captivity.
To dotyczy Żydów, ponieważ Żydzi złamali Stare Przymierze, którego i tak nie mogli zachować. Bóg sprowadził na nich sąd i zostali oni uprowadzeni do niewoli. Bóg mówi, na krótką chwilę porzuciłem cię, odnosząc się do tego, że znajdowali się pod gniewem Starego Testamentu, lecz znów cię zgromadzę w wielkiej miłości.
And he says, for a small moment I have forsaken thee, referring to the fact that God had, they were living under the wrath of the Old Testament, but with great mercies will I gather thee. That's talking about the mercy and the grace of the new covenant.
Mowa tutaj o miłosierdziu i łasce Nowego Przymierza.
In verse uh, eight, it says, in a little wrath I hid my face from thee for a moment.
W wersecie ósmym czytamy, w przystępie gniewu zakryłem swoją twarz na chwilę przed tobą.
That's the old covenant.
Chodzi o Stare Przymierze, lecz w wiecznej miłości zlitowałem się nad tobą, mówi Pan, twój Odkupiciel.
But with everlasting kindness will I have mercy on thee, saith the Lord thy Redeemer. That's talking about the new covenant, and our Redeemer is Jesus.
Tutaj chodzi o Nowe Przymierze, gdzie naszym Odkupicielem jest Jezus.
So he's saying that once you enter into this new covenant and you start being saved, not based on your adherence to laws and rituals, but you put faith in the Savior and you have a relationship with God through Him,
Tak więc, kiedy już wejdziesz w to Nowe Przymierze poprzez zbawienie, nie poprzez lgnięcie do prawa i rytuałów, ale przez wiarę w Zbawiciela, przez którego masz relację z Bogiem,
then all of these positive things are gonna happen.
Wtedy wypełnią się te wszystkie pozytywne rzeczy.
And here's the verses I was wanting to get to.
A teraz werset dziewiąty, do którego zmierzałem.
In verse nine, this is powerful. It says, For this is as the waters of Noah unto me.
Bo to jest dla mnie jak z wodami Noego, jak przysiągłem, że wody z czasów Noego nie zaleją ziemi, tak przysięgam, że już nie będę się gniewał na ciebie i nie będę cię gromił.
For as I have sworn that the waters of Noah should no more go over the earth, so have I sworn that I would not be wroth with thee, nor rebuke thee. Man, this is huge.
To jest potężne.
You need to think about this for a moment.
Pomyśl o tym przez chwilę.
This is saying, as the waters of Noah.
Tak jak z wodami Noego.
What this is referring to, there were two different types of covenant.
Ten werset odwołuje się do... Istniały dwa rodzaje przymierza.
There were some covenants where God said, if you will do this, I will do that.
W niektórych przymierzach Bóg powiedział, jeśli zrobisz to, to ja zrobię tamto.
That's called a conditional covenant.
To tak zwane przymierze uwarunkowane, ale są też takie przymierza, w których Bóg powiedział, nieważne co robisz.
But then there are some covenants that God made where He just says, I don't care what you do, I will never, ever do this.
Ja nigdy nie zrobię tego i tamtego.
It was an unconditional covenant.
To było bezwarunkowe przymierze.
It didn't, it wasn't based on our compliance in order for God to come through.
Ono nie było uzależnione od naszego podporządkowania się, żeby Bóg mógł nam pomóc.
And the waters of Noah, the covenant that He made with Noah in Genesis, I believe it was chapter nine, after they came out of the ark, He says, I have sworn by myself, and He just made a covenant.
Przymierze, jakie zawarł z Noem w Księdze Rodzaju, rozdział dziewiąty, kiedy Noe opuścił arkę, polegało na tym, że Bóg przysiągł na samego siebie.
He said, I will never destroy the earth again with a flood.
Nigdy więcej nie zniszczę ziemi potopem. Bóg nie powiedział, jeśli mnie nie sprowokujecie, jeśli nigdy nie wrócicie do stanu grzechu, w którym znajdował się świat, zanim go zniszczyłem, to nigdy nie zniszczę ziemi potopem.
He didn't say, if you never provoke me again, and if you never get back to the degree of sin that the world was in when I destroyed it the first time, then I'll never destroy the earth with a flood.
Tam nie było uwarunkowań.
There's no condition.
Nigdy nie zniszczę ziemi potopem.
It's an unconditional covenant.
To przymierze bezwarunkowe.
I will never destroy the earth. And so when He says here that as the waters of Noah unto me, so have I sworn, what he's saying is this is an unconditional covenant.
Tak więc, kiedy Bóg mówi, bo to jest dla mnie jak z wodami Noego, jak przysiągłem, wypowiada bezwarunkowe przymierze.
I'm making this promise to you, and it's not based on you.
Obiecuję to i to nie jest zależne od was. Moja przysięga o wodach Noego jest bezwarunkowa i one nigdy nie zaleją ponownie ziemi.
That as I have sworn that the waters of Noah unconditionally would never go over the earth again. There have been local floods, there have been isolated floods, but God has never destroyed the earth with a flood and never will again, because He swore after Noah's flood that it would never happen again.
Pojawiają się lokalne powodzie i podtopienia, ale Bóg nigdy nie zniszczy ziemi potopem, ponieważ przysiągł po potopie Noego, że już nigdy się nie wydarzy.
And in the same way that He made that unconditional promise about the earth, the entire earth never being destroyed by a flood again, He said, so have I sworn that I would not be wroth with thee, nor rebuke thee.
Tak jak obiecał bezwarunkowo, że ziemia nigdy więcej nie zostanie zniszczona potopem, tak samo przysiągł, już nie będę się gniewał na ciebie i nie będę cię gromił.
That's an unconditional promise to those who enter into this covenant that was explained in Isaiah fifty-two and fifty-three, where, where you have a Savior, a lamb, and God sees the travail of his soul and is satisfied.
To jest bezwarunkowa obietnica dla tych, którzy wchodzą w przymierze. Wyjaśnione w Księdze Izajasza, rozdział pięćdziesiąty drugi i pięćdziesiąty trzeci, w którym masz Zbawiciela, baranka, w którym Bóg widzi mękę jego duszy i jest zaspokojony.
For those who enter into this covenant, God will never, ever be angry at us nor rebuke us.
Jeśli wejdziemy w to przymierze, Bóg nigdy nie będzie na nas zły, ani nas nie zgromi.
This is what I was talking about from Luke chapter two.
O tym mówiłem w Ewangelii Łukasza, rozdział drugi.
These angels saw this and they said, glory to God in the highest and on earth, peace, goodwill towards men.
Aniołowie to widzieli i powiedzieli, chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój, wobec ludzi dobra wola.
They saw that the end of hostility had come.
Oni widzieli nastanie końca wrogości.
And this is saying that God would never be angry with you nor rebuke you.
W tym wersecie czytamy, że Bóg nigdy nie będzie na ciebie zły, ani cię nie zgromi.
Did you know that most Christians don't believe this?
Czy wiesz, że większość chrześcijan w to nie wierzy?
There was a time in my life that I thought God was so ticked off with me and so upset with me that I thought He's not gonna send me to hell.
Był taki czas w moim życiu, w którym myślałem, że Bóg jest na mnie bardzo zły. Miałem wystarczające objawienie ze Słowa Bożego, żeby wiedzieć, że nie pójdę do piekła, ponieważ wyznałem Go moim Panem, ale myślałem, że On nie będzie chciał mieć ze mną do czynienia.
I had enough revelation of the Word of God to know that I wouldn't go to hell because I confessed Him as Lord. But I thought He wouldn't have anything to do with me. I certainly thought He would never use me and that nobody else could ever be blessed through me because I just didn't feel worthy of it.
Potem przekonany, że On mnie nigdy nie użyje i że nikomu bym nie pomógł, bo czułem się niegodny i sądziłem, że Bóg jest na mnie zdenerwowany, myślałem, że On jest na mnie zły i że gromi mnie za każdym razem, kiedy tylko coś zrobię.
And I thought God was ticked off. I thought He was angry with me, and I just felt like He was rebuking me every time I did something. This says He'll never be angry with us nor rebuke us, and it's an unconditional covenant.
Ten fragment mówi, że On nigdy nie będzie na nas zły, ani nas nie zgromi.
It's not gonna fluctuate.
To jest bezwarunkowe przymierze.
He's not gonna change His mind based on your performance.
Ono jest niezmienne. Bóg nie zmieni zdania na podstawie twojego postępowania.
So I know many of you say, but man, I felt the anger of the Lord.
Wiem, że niektórzy z was mówią, ale ja odczuwam gniew Pana.
I'm telling you based on this. If you are a born-again believer, you have never felt the wrath and the anger of God.
Na podstawie tego wersetu mówię ci, że jeśli jesteś narodzonym na nowo wierzącym, nigdy nie odczułeś gniewu Boga.
He has never rebuked you.
On cię nigdy nie zgromił.
Regardless what you think, this is what the Word of God says.
Bez względu na to, co myślisz, tak mówi Słowo Boże.
Some of you are saying, well, I, I've heard somebody stand up and say that, man, God just made them miserable.
Niektórzy z was mówią, ale słyszałem, jak ktoś mówił, że Bóg uprzykrzył mu życie, nie dając mu spokoju.
He wouldn't give them any peace. He was, He just made their life miserable until they repented.
On uprzykrzał życie tej osoby, aż ona się opamiętała.
That's not what the Bible says.
Biblia tego nie mówi.
It also says in John chapter sixteen and in verses eight through eleven or twelve, it says that when the Holy Spirit has come, He will convict the world of sin, singular, not sins, plural, sin, singular.
W Ewangelii Jana, rozdział szesnasty, wersety od ósmego do dwunastego, czytamy, że kiedy Duch Święty przyjdzie, będzie przekonywał świat o grzechu, liczba pojedyncza, a nie o grzechach, liczba mnoga. O grzechu, liczba pojedyncza.
And then in verse nine it says the sin He convicts of is the sin of not believing on Him.
Grzech, o którym Duch Święty będzie przekonywał, to grzech niewiary w Jezusa.
The Holy Spirit is not the one saying, you're a homosexual, you're an adulterer, you're a liar, I'm angry at you, repent or else, turn or burn.
Duch Święty nie mówi, jesteś homoseksualistą, jesteś cudzołożnikiem, jesteś kłamcą, jestem na ciebie zły, opamiętaj się albo giń.
That is not God doing that.
Bóg tego nie robi. To jest prawo Starego Testamentu.
That is the old covenant law. Satan takes that.
Szatan tego używa.
Religion has proclaimed that stuff, and Satan takes these things, and it's the devil who is condemning you.
Religia głosi takie rzeczy, a szatan cię nimi potępia. On jest oskarżycielem braci.
He is the accuser of the brethren.
Bóg cię nie potępia.
God is not condemning you. The only thing God, the Holy Spirit's gonna convict you of is that Jesus loves you.
Duch Święty będzie cię przekonywał tylko o tym, że Jezus cię kocha. I jeśli nie przyjmiesz Jego miłości i odrzucisz Jego ofertę zbawienia, to w nikim innym nie ma zbawienia.
And if you don't receive that love, if you reject this offer of salvation, then there is no other salvation in any other. The Holy Spirit, it's a positive ministry of the Holy Spirit.
To jest pozytywna służba Ducha Świętego.
He's not the one that's condemning you.
To nie On cię potępia.
When somebody says, oh, I did something wrong and the Lord just made me miserable, it's not true.
Kiedy ktoś mówi, zrobiłem coś złego i Pan sprawił, że czuję się żałośnie, to jest to nieprawda.
You know, if you're doing dope, the Lord's not gonna come and say, you dope, how dare you do that, and condemn you.
Jeśli zażywasz narkotyki, Pan nie przyjdzie cię potępić, mówiąc, ty ćpunie, jak śmiesz.
Instead, He'll come and say, why aren't you trusting me?
Zamiast tego przyjdzie i powie, dlaczego mi nie ufasz?
You know, if you aren't happy, if you're depressed and discouraged, why do you turn to a pill instead of the gospel?
Jeśli nie jesteś szczęśliwy, jeśli jesteś przygnębiony i zniechęcony, to dlaczego patrzysz na tabletkę zamiast na Ewangeliopirynę?
You ought to turn to me. It's a loving way that He reproves you.
Powinieneś przyjść do mnie.
The Holy Spirit does convict us of things, but He doesn't convict us of how terrible we are in rejection.
On cię napomina w kochający sposób. Duch Święty przekona nas, ale nie o tym, że jesteśmy okropni i On nas nie odrzuca.
He, he brings us back to Jesus, and He convicts us of righteousness and that Satan has been judged.
On nas przyprowadza z powrotem do Jezusa I przekonuje nas o sprawiedliwości i o tym, że szatan został osądzony.
I've got a great teaching on this entitled The Positive Ministry of the Holy Spirit.
Mam wspaniałe nauczanie pod tytułem Pozytywna służba Ducha Świętego.
You can go to our website and find it there and get it.
Możesz ją odnaleźć na naszej stronie internetowej.
But the Holy Spirit is not that he's getting blamed for making people miserable and feeding the wrath of God.
Duch Święty jest obwiniany o to, że uprzykrza ludziom życie i sprawia, że czują Boży gniew.
But I'm telling you on this, on the basis of this scripture as well as many others, that God made an unconditional covenant, and when you enter in and when Jesus has paid for your sins, God is never gonna be angry with you, and He will never rebuke you.
Na podstawie tego wersetu oraz wielu innych Bóg ustanowił bezwarunkowe przymierze. I kiedy w nie wchodzisz, przyjmując zapłatę Jezusa za swoje grzechy, Bóg nigdy nie będzie na ciebie zły ani nigdy cię nie zgromi.
Man, that is nearly too good to be true, but that's what this says.
To prawie zbyt dobre, żeby było prawdziwe, ale tak mówi ten werset.
So any anger and rebuke that you feel, it's not God.
Tak więc to nie Bóg cię gromi i sprawia, że czuje Jego gniew.
It's at the very least your own conscience.
A przymierze mojego pokoju nie zostanie zniesione, mówi Pan, który ma dla ciebie miłosierdzie.
Because you don't know the truth, you're condemning yourself, or at the worst, it's the devil.
W najlepszym przypadku robi to twoje sumienie, bo nie znasz prawdy i potępiasz samego siebie, a w najgorszym przypadku robi to diabeł.
I believe in many cases, the devil has taught us how to think wrong. He's taught us these wrong attitudes about God.
Wierzę, że w wielu przypadkach to diabeł nauczył nas tego, jak myśleć niewłaściwie.
He's taught us that God is this mean, angry, harsh God who is rebuking us.
On nas nauczył, jak mieć niewłaściwą postawę względem Boga. On nas nauczył, że Bóg jest wrednym, zagniewanym i surowym Bogiem, który nas gromi.
And I believe that the devil could go on vacation, and most of us are doing a grand job of condemning ourselves.
Wierzę, że diabeł mógłby pójść na wakacje, ponieważ większość z nas świetnie sobie radzi, potępiając samego siebie.
I'm not sure that it's always the devil that condemns. I think he started this whole thing. I think it's he's the father of all lies, and he's the one that's misrepresented God, and he uses religion.
Nie jestem pewien, że to diabeł zawsze cię potępia. Uważam, że on to wszystko rozpoczął. On jest ojcem wszelkiego kłamstwa i to on wykrzywił obraz Boga.
Religion is one of Satan's greatest tools to turn people against God.
To on używa religii. Religia to jedno z największych narzędzi szatana do nastawiania ludzi przeciwko Bogu.
But once he's taught us these things, I think that most of us, it's ourself.
A kiedy już nas tego wszystkiego nauczył, myślę, że większość z nas resztę robi sama.
It's our own heart that is condemning us.
To nasze serce nas potępia i dlatego jeśli słuchasz prawdy, którą się z tobą dzielę i przyjmiesz ją, twoje życie może ulec rewolucji.
And this is why when I share the truth with you, if you've been re- listening and receiving these things, this could just revolutionize your life. You can know the truth, and the truth could make you free and let you know that God will never be angry at you and never rebuke you.
Możesz poznać prawdę i prawda może cię uwolnić oraz dać ci pewność, że Bóg nigdy nie będzie na ciebie zły i nigdy cię nie zgromi.
In verse ten, it says, For the mountains shall depart, and the hills be removed, but my kindness shall not depart from thee, neither shall the covenant of my peace be removed, saith the Lord, that hath mercy on thee.
W wersecie dziesiątym czytamy, że a choćby i góry się poruszyły i pagórki się zachwiały, moje miłosierdzie nie odstąpi od ciebie, a przymierze mojego pokoju nie zachwieje się, mówi Pan, który lituje się nad tobą.
What an awesome passage of Scripture.
Ależ wspaniała treść.
As long as there are still mountains and hills, then you can guarantee that God's covenant of peace and kindness has not departed from you, because He said that the mountains and hills will depart before my covenant of peace shall be removed.
Dopóki istnieją góry i wzgórza, masz gwarancję, że Boże przymierze pokoju i życzliwości nie opuściło cię, ponieważ On powiedział, że góry i wzgórza odejdą, zanim moje przymierze pokoju zostanie usunięte. Może mieszkasz w miejscu, w którym nie widać gór i wzgórz, ale ja mieszkam w górach.
You may live in a place where you can't see mountains and hills, but I guarantee you, I live in the mountains.
Mieszkam na wysokości dwa tysiące siedemset czterdziestu trzech metrów.
I live at nine thousand feet elevation.
Mam bezpośredni widok na górę Pikes Peak i tym, którzy mieszkają na równinach, mogę powiedzieć, że góry nie zniknęły.
I look right at Pikes Peak. And for those of you who are lowlanders, I'm just telling you that the mountains haven't departed. They're still here.
One wciąż stoją. Dlatego Boże przymierze pokoju nigdy nie zostało zniesione.
Therefore, God's covenant of peace has never been removed. His kindness is not removed.
Jego życzliwość nie została zniesiona.
Most people don't think of God as being kind.
Większość ludzi nie myśli, że Bóg jest życzliwy.
They think of Him as being hard, harsh, angry, a strict tyrant.
Ludzie myślą o nim jak o twardym, srogim, zagniewanym, surowym tyranie.
But The Scripture says His covenant, uh, His kindness would never be removed from you, and His covenant of peace would never be removed.
Ale Pismo Święte mówi, że Jego przymierze, Jego życzliwość nigdy nie zostanie od ciebie usunięta, a Jego przymierze pokoju nigdy nie zostanie zniesione.
God is kind towards you.
Bóg jest życzliwy względem ciebie.
God loves you.
Bóg cię kocha.
God is nicer towards you than any person you could ever imagine.
Bóg jest dla ciebie bardziej uprzejmy niż jakakolwiek inna osoba.
I know some of you, or your brains just on tilt like this.
Wiem, że niektórym z was gotują się mózgi.
Can't be. This is not what I've been taught.
Niemożliwe, inaczej mnie uczono.
But it's what the Bible teaches.
Ale tak naucza Biblia.
His covenant of peace will never depart from you.
Jego przymierze pokoju nigdy od ciebie nie odstąpi.
Notice it's a covenant of peace.
Zauważ, że jest to przymierze pokoju.
This is what the angels were singing about in Luke chapter two.
O tym śpiewali aniołowie w Ewangelii Łukasza, rozdział drugi.
They said, glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill.
Chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój, wobec ludzi dobra wola.
They were releasing this covenant of peace.
Oni ogłaszali to przymierze pokoju.
It's a contract. It's a binding contract.
To jest umowa, to jest wiążący kontrakt.
God cannot lie.
Bóg nie może kłamać.
He will not violate His word.
On nie naruszy swojego słowa, a powiedział, że teraz nastał pokój od Boga względem ludzi.
And He said there is now peace from God towards men. Peace because of what Jesus did.
Pokój ze względu na to, co zrobił Jezus.
He is our peace, who hath broken down every wall, is what it says in the book of Ephesians.
On jest naszym pokojem, który zburzył wszelki mur, mówi list do Efezjan.
Jesus is our peace.
Jezus jest naszym pokojem i to przymierze pokoju, przymierze Jezusa i to, co On zrobił, nigdy od nas nie odejdzie.
And this covenant of peace, this covenant of Jesus and what He's done will never depart from us. God has never rejected you.
Bóg nigdy cię nie odrzuci.
There are large segments of the body of Christ that believe that they have peace with God the moment they confess their sin until the next moment they sin.
Duża część Kościoła wierzy, że ma pokój z Bogiem od chwili, w której wyzna grzech, aż do następnego grzechu.
And then the next time they sin, they lose their salvation and they're backslid.
Kiedy znów zgrzeszysz, tracisz swoje zbawienie i stajesz się odstępcą.
And if they were to die before they got that sin confessed and under the blood, that they would lose their salvation and they'd go to hell, even if they've been born again for twenty years, thirty years, forty years.
Gdybyś umarł przed wyznaniem tego grzechu i oddaniem go pod krew, straciłbyś swoje zbawienie i poszedłbyś do piekła, nawet gdybyś był narodzony na nowo od czterdziestu lat.
You make one mistake, have a car wreck before you have time to confess it, die in a car wreck, you go directly to hell.
Wystarczy jeden błąd, jeśli zginiesz w wypadku samochodowym przed wyznaniem grzechu, pójdziesz bezpośrednio do piekła. To nie jest pokój, to nie jest przymierze pokoju.
That's not peace. That's not a covenant of peace. Man, this is an everlasting peace.
To jest wieczny pokój, który się nie kończy, kiedy zgrzeszysz.
It's not just peace until the next time you sin. You know, if you can stick with me next week, I'm gonna start dealing with how you've been forgiven of all sins, past, present, and even future sins have already been forgiven.
W następnym tygodniu będę mówił o tym, że przebaczono ci cały grzech. Grzechy przeszłe, teraźniejsze i przyszłe zostały już przebaczone. Już za nie zapłacono.
It's already been atoned for. Jesus paid for all of them at one time.
Jezus raz zapłacił za nie wszystkie i jeśli to zrozumiesz, powinieneś mieć przymierze pokoju.
And if you can understand this, you ought to have a covenant of peace. Over here in Ephesians chapter six, let me read some of these verses to you.
Przeczytam kilka wersetów z listu do Efezjan, rozdział szósty.
This is where Paul told us to take unto us the whole armor of God.
Tutaj Paweł powiedział nam, że mamy założyć na siebie całą zbroję Bożą.
Let me see, Ephesians chapter six and in verse ten, finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might.
List do Efezjan, szósty rozdział, dziesiąty werset. W końcu, moi bracia, umacniajcie się w Panu i w potędze Jego mocy.
Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil.
Przywdziejcie pełną zbroję Bożą, abyście mogli się ostać wobec zasadzek diabła.
For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places.
Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, ale przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom ciemności tego świata, przeciw duchowemu złu na wyżynach niebieskich.
Wherefore take unto you the whole armor of God.
Dlatego weźcie pełną zbroję Bożą.
Notice we're supposed to be totally covered with His armor, not just the helmet of salvation.
Zauważ, że powinniśmy być w całości przykryci Jego zbroją, a nie tylko hełmem zbawienia.
You know, a lot of Christians, this is kind of a, a word picture, but a lot of Christians, they're like Streaking Christians.
To trochę wymowny przykład, ale wielu chrześcijan przypomina ludzi paradujących nago.
All they've got on is their helmet of salvation.
Mają na sobie tylko hełm zbawienia.
They're born again, but they don't have on the breastplate of righteousness.
Są narodzeni na nowo, ale nie mają na sobie pancerza sprawiedliwości.
Their loins aren't girt with truth.
Ich biodra nie są przepasane prawdą, nie mają tarczy wiary, nie posiadają miecza ducha.
They don't have a shield of faith. They don't have the sword of the Spirit. Their feet aren't shod with the gospel of peace. I mean, they're streaking Christians going around with nothing but their little helmet on.
Ich stopy nie są ubrane w Ewangelię pokoju. To są chrześcijanie paradujący nago. Nie mają na sobie nic oprócz hełmu.
I tell you what, you need to put on the whole armor of God, is what he said, that you may be able to withstand in the evil day and having done all to stand.
Powiem ci coś, musisz założyć na siebie całą zbroję Bożą, abyście mogli przeciwstawić się w dzień zły, a wykonawszy wszystko ostać się.
Stand therefore, having your loins girt about with truth, having on the breastplate of righteousness, and your feet shod with the preparation of the gospel of peace.
Stańcie więc, przepasawszy wasze biodra prawdą, przywdziawszy pancerz sprawiedliwości i obuwszy nogi w gotowość Ewangelii pokoju.
Notice that it's the gospel of peace.
Zauważ, że to jest Ewangelia pokoju.
Romans chapter one, verse sixteen says, I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first and also to the Greek.
List do Rzymian, rozdział pierwszy, werset szesnasty. Nie wstydzę się bowiem Ewangelii Chrystusa, ponieważ jest ona mocą Boga ku zbawieniu dla każdego, kto uwierzy, najpierw Żyda, potem i Greka.
The gospel is the power of God, and it is a gospel of peace.
Ewangelia jest mocą Boga. Jest to Ewangelia pokoju.
This is what the angels were proclaiming. Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill towards men.
Aniołowie to ogłaszali. Chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój wobec ludzi dobra wola.
This is what Isaiah fifty-four is saying, that his kindness will never be removed, and his covenant of peace will never depart from you.
O tym też mówi Księga Izajasza, rozdział pięćdziesiąty czwarty, że Jego życzliwość nigdy nie zostanie usunięta, a przymierze pokoju nigdy nie odstąpi od ciebie, dopóki stoją góry i wzgórza.
As long as there are mountains and hills, God is still operating in peace to those who receive this atonement.
Bóg postępuje w pokoju z tymi, którzy przyjmują Jego ofiarę pojednania.
God is not angry at you. Religion is telling you that you got to do all of these things and perform in order to have God accept you.
Bóg nie jest na ciebie zły. Religia mówi, że musisz robić różne rzeczy i mieć dobre wyniki, żeby Bóg mógł cię zaakceptować.
I'm telling you that God accepts you based on your profession of faith in Jesus.
Mówię ci, że Bóg akceptuje cię na podstawie twojego wyznania wiary w Jezusa.
He saw the travail of Jesus' soul, and He's satisfied with you through what Jesus did, not through what you do.
On widział mękę duszy Jezusa i On jest zadowolony z ciebie ze względu na to, co zrobił Jezus, a nie ze względu na to, co ty robisz.
And if you understand that, you can have peace with God. Romans chapter five, verse one says, being therefore justified by faith, we have peace with God.
Jeśli to zrozumiesz, możesz mieć pokój z Bogiem. W liście do Rzymian, rozdział piąty, werset pierwszy czytamy: będąc więc usprawiedliwieni przez wiarę, mamy pokój z Bogiem.
The only way you can ever have this covenant of peace and enter into true peace in your relationship with God is to get out of this performance-based relationship where you feel like you have to earn God's favor by you doing everything just right.
Jedynym możliwym sposobem, aby mieć to przymierze pokoju, mieć prawdziwy pokój w relacji z Bogiem, jest wyjście z relacji opartej na uczynkach, w których masz wrażenie, że musisz zasłużyć na Bożą przychylność przez właściwe postępowanie.
And instead, you throw yourself on the mercy and the grace of God and receive salvation as a gift.
Zamiast tego oddaj się miłosierdziu i łasce Boga i przyjmij zbawienie jako dar.
Romans six twenty-three, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life.
W liście do Rzymian sześć dwadzieścia trzy czytamy: zapłatą bowiem za grzech jest śmierć, ale darem łaski Boga jest życie wieczne.
You have to receive it as a gift. You can't have this works-based relationship and have peace.
Musisz to przyjąć jako dar. Nie możesz posiadać relacji w oparciu o uczynki i mieć pokoju, bo nawet jeśli dzisiaj ci się udało, nawet jeśli czytałeś cały dzień Słowo Boże, nie przekląłeś i nie pożądałeś, ani nic złego nie zrobiłeś, to kiedy jutro wstaniesz, będziesz musiał to wszystko powtórzyć.
Because even if you did good today, and if you studied the Word all day long, and if you never cussed, and if you never lusted, and if you never did anything wrong, and if you did everything just right today, and if you had peace momentarily today, you're gonna wake up tomorrow and you're gonna have to do it all again, and you are very capable of not doing well tomorrow, and there will never be peace, there'll never be rest.
Prawdopodobnie to ci się nie uda, nigdy nie uzyskasz pokoju, nigdy nie odpoczniesz. Możesz mieć pokój w swojej relacji z Bogiem tylko wtedy, kiedy przestaniesz ją uzależniać od siebie, ponieważ ty nie jesteś w stanie tego zrobić.
The only way you can ever have peace in your Relationship is to quit basing it upon yourself, because you are not adequate.
nie postępujesz wystarczająco dobrze, nigdy nie będziesz żył tak świętym życiem, żeby poczuć się bezpiecznie, ale jeśli uwierzysz w Jezusa i zrozumiesz, że Bóg Ojciec akceptuje cię na podstawie tego, co zrobił dla ciebie Jezus, a nie co ty robisz, wtedy możesz mieć zupełny pokój.
You don't do well enough. You'll never live holy enough to ever feel secure. But if you put your faith in Jesus and understand that God the Father accepts you based on what Jesus did for you and not what you do, then you can have total peace.
Możesz zupełnie odpocząć, ponieważ Jezus jest ten sam wczoraj, dzisiaj i na wieki.
You can totally rest because Jesus is the same yesterday, today, and forever. He's never gonna change.
On się nigdy nie zmieni, On nigdy nie będzie niegodny, On nigdy nie złamie swojej części przymierza i dzięki temu mam zupełną pewność, że chociaż jestem człowiekiem i popełniam błędy i że jutro mogę zupełnie nawalić, robiąc coś zupełnie głupiego, to wiem, że Bóg mnie kocha i przyjął mnie na podstawie tego, co zrobił Jezus, a jutro Jezus nadal będzie święty.
He's never gonna become unworthy. He will never break his part of the covenant. And because of that, I have absolute assurance that even though I am a, a human being and I make mistakes, and tomorrow I might blow it big time and do something really stupid, I know that God loves me and has accepted me based on what Jesus has done, and Jesus is still gonna be holy tomorrow.
Jego przymierze wciąż będzie obowiązywało i to przymierze pokoju nigdy nie odstąpi ode mnie.
His covenant is still gonna be in effect tomorrow, and this covenant of peace will never depart from me. His kindness will never leave me.
Jego życzliwość nigdy mnie nie opuści.
He will never be angry with me nor rebuke me.
On nigdy nie będzie na mnie zły, ani mnie nie zgromi.
And the good news is the same thing is true for you.
I dobra wiadomość polega na tym, że to samo dotyczy ciebie.
You can have a relationship with God through Jesus and have peace that the angels were singing about.
Możesz mieć relację z Bogiem poprzez Jezusa i posiadać pokój, o którym śpiewali aniołowie.
Glory to God in the highest, and on earth, peace, goodwill towards men.
Chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój wobec ludzi dobra wola.
This Christmas season, don't just talk about this and think about peace among men, but think about peace from God towards you.
Tego Bożego Narodzenia myśl nie tylko o pokoju między ludźmi, ale myśl o pokoju od Boga względem ciebie.
Every time you hear that phrase, and glory to God in the highest, and on earth, peace, goodwill towards man.
Za każdym razem, kiedy usłyszysz chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój wobec ludzi dobra wola, rozpoznaj, że chodzi o Boży pokój, o Jego przymierze pokoju, o Ewangelię pokoju względem ciebie, że On już nie jest na ciebie zły, On nawet nie jest w złym nastroju.
Recognize this is God's peace, His covenant of peace, the gospel of peace towards you. And He is not angry with you. He's not even in a bad mood. God loves you because you have accepted and made Jesus your Lord.
Bóg cię kocha, ponieważ przyjąłeś Jezusa i uczyniłeś Go swoim Panem.
You know, again, let me remind our announcer is gonna give you this information, and I encourage you to please call or write today and join me again next week as we continue the gospel truth.
Nasz lektor udzieli za chwilę potrzebnych informacji. Chciałbym cię zachęcić, żebyś do nas zadzwonił lub napisał i zapraszam na kolejny odcinek programu Prawdy Ewangelii w przyszłym tygodniu. Książka Wojna się skończyła jest dostępna w języku polskim. Możesz ją zdobyć, dzwoniąc do nas pod numer czterdzieści dwa dwieście osiemdziesiąt siedemdziesiąt osiem sześćdziesiąt siedem lub wchodząc na naszą stronę internetową a w m polska kropka com, zakładka sklep. Znajdziesz tam również więcej nauczań wideo oraz artykułów Andrew, które zachęcą i zbudują Twoją wiarę. Dziękujemy, że obejrzeliście ten odcinek Prawdy Ewangelii. I z całego serca dziękujemy wszystkim, którzy sieją w służbę Andrew Wommack Ministries. Twoja szczodrość wspiera głoszenie Bożej bezwarunkowej miłości i łaski wszystkim Jego dzieciom na całym świecie. Dzięki Tobie ludzie mają dostęp do darmowych materiałów i ich życie ulega zmianie. Naprawdę czynisz różnicę. Jeśli nie jesteś naszym partnerem, prosimy, módl się o to i zostań nim już dziś.
I would like to encourage you to get this book entitled, The War is Over.
Chciałbym cię zachęcić, żebyś zdobył książkę pod tytułem Wojna się skończyła.
We have this translated into Polish, and I tell you, this is one of my favorite things to teach on.
Mamy ją w języku polskim. To jeden z moich ulubionych tematów nauczania.
People are confused and they think that when God came, He came to bring peace between men.
Ludzie mają zamieszanie i myślą, że kiedy Bóg przyszedł, to przyszedł po to, żeby zaprowadzić pokój między ludźmi.
But Jesus said He didn't come to bring peace between men.
Ale Jezus powiedział, że nie przyszedł przynieść pokój między ludźmi, przyszedł zaprowadzić pokój między Bogiem a nami.
He came to bring peace between God and us. The war between God and us is over because Jesus paid the price.
Wojna między Bogiem a nami skończyła się, bo Jezus zapłacił tę cenę.
This is the gospel in a nutshell.
To jest sedno Ewangelii, zapewniam, że będziesz naprawdę błogosławiony.
I tell you, it will really bless you, so check it out. My book entitled, The War is Over.
Sprawdź więc moją książkę Wojna się skończyła i zdobądź swoją kopię już dziś.
Make sure that you get a copy today.
Linia modlitewna dla widzów programu Prawda Ewangelii jest czynna od wtorku do czwartku od godziny dwunastej do osiemnastej trzydzieści z wyjątkiem dni urzędowo wolnych od pracy. Jeśli potrzebujesz, by ktoś zgodził się z Tobą w modlitwie, zadzwoń pod numer czterdzieści dwa dwieście osiemdziesiąt siedemdziesiąt osiem sześćdziesiąt siedem lub napisz na info małpa a w m polska kropka com.
Before you were even formed in your mother's womb, God already had determined a purpose for your life, a God-given purpose.
Zanim zostałeś ukształtowany w łonie twojej matki, Bóg już określił cel dla twojego życia. Cel od Boga.
God has a purpose to train you to what you're called to do, and I tell you, Charis Bible College is the place for that.
Bóg ma cel, by przygotować cię do twojego powołania. Mówię ci, że Charis Bible College to miejsce do tego. Jeśli chcesz zmiany życia, przyjdź do Charis.
Man, if you want a life change, come to Charis.
Przyjdź do Charis.
The next two to three years could be the most powerful time of your life.
Kolejne dwa lub trzy lata mogą być najbardziej potężnym czasem twojego życia.
If you sit under the Word for four hours a day, for five days a week, for two or three years, I guarantee you, you are gonna have God speak to you and start revealing purpose to you.
Jeśli będziesz siedział w Słowie Bożym przez cztery godziny dziennie, przez pięć dni w tygodniu, przez dwa lub trzy lata, to zapewniam cię, Bóg będzie do ciebie mówił i zacznie pokazywać ci twój cel.
Every one of you was created for a purpose.
Każdy z was został stworzony mając cel.
Do you know what that purpose is?
Czy wiesz, jaki jest ten cel? Znajdź swój cel. Przyjdź do szkoły Charis w Łodzi. Dowiedz się więcej na c b c polska kropka com.